Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Testujemy sobie dzisiaj nowy format, mianowicie ciekawostki, tym razem z Dying Light the Beast. W przyszłości może pojawią się z innych gier, poradnikowe jakieś materiały. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach. Jeżeli jeszcze nie miałeś okazji sprawdzić Dying Light the Beast, ani nie masz zamiaru zagrać, to być może oglądniesz sobie u mnie serię, bo właśnie trwa let's play z tej gry. Także zachęcam, moi drodzy, zachęcam. A teraz lecimy z ciekawostkami. 1. Czy wiedziałeś, że jeżeli będziesz wystarczająco długo masakrował zombiaki, to nasz Kyle Crane w menu będzie stopniowo pokrywał się krwią? Drugim takim fajnym szczególikiem jest na przykład, kiedy pada deszcz, to nasza mapa będzie właśnie w tym deszczu pokryta. 2. Jeżeli o mapie już mowa, to mapa to tak naprawdę w rzeczywistości broszurka turystyczna, bo w grze znajdujemy się w mieście Kesterwood, które jest zlokalizowane pomiędzy pasmami górskimi, a całe miasteczko jest oparte o Alpy Szwajcarskie, także więc akcja dzieje się właśnie w Szwajcarii. 3. National Park w grze, czyli Park Narodowy, w rzeczywistości był wzorowany naszym polskim parkiem, a mianowicie Parkiem Narodowym Gór Stołowych. Jestem przekonany, że przynajmniej raz byliście w tym miejscu. 4. Dying Light the Beast, który teraz stał się pełnoprawną produkcją, pełnoprawną osobną grą, pierwotnie miał być DLC, jedynie DLC do Dying Light 2 Stay Human. Natomiast projekt na tyle się rozrósł, że Techland postanowiło stworzyć osobną produkcję i pełnometrażową grę. Dzięki temu tytuł zyskał większe rozwinięcie fabularne i lepsze dopracowanie niż pierwotnie zamierzano. Ja sam po ograniu kilku dobrych godzin jestem w stanie twierdzić, że jest to mieszanka pierwszej i drugiej części gry. Z pierwszej części został wzięty ten horrorowy, survivalowy klimat gry, za który wszyscy pokochaliśmy Dying Lighta, natomiast z dwójki chociażby usprawnienia graficzne, czy sam styl walki, kombosy, finishery. Siemano, chcesz wygrać ręcznie malowany obraz z twojej ulubionej gry? To świetnie się składa, bo wystarczy, że zostawisz suba, łapkę w górę i komentarz, oznaczając trzech znajomych pod tym filmem z ciekawostkami z Dying Light. Testuję sobie nowy format, możliwe, że w przyszłości pojawi się więcej tego typu materiałów, dajcie koniecznie znać, co sądzicie. A losowanie odbędzie się spośród komentarzy 13 października na streamie, jakoś z wieczora, więc każdy zdąży wrócić ze szkoły, z pracy, cokolwiek, więc śledź kanał, bo osoba wylosowana musi być na streamie i to potwierdzić. Jeżeli tego nie potwierdzi, tego nie zrobi, to losujemy kolejną osobę aż do skutku. A teraz zobaczcie, jakie to są piękności. Tutaj Hollow Knightik, Dark Soulsy czy Brotato, chociażby Gothic, nasz Bezi, ostatnio na streamach ogrywany, inne Dark Soulsy albo The Binding of Isaac. Oczywiście są do tego przykłady, ty wybierasz, z jakiej gry chcesz obraz. Tak tylko przypomnę jeszcze raz. A teraz zapraszam do oglądania dalej. Pozdro dla was. 5. Powrót kultowego bohatera z pierwszej części gry, Kyle Crane, czyli coś, na co fani czekali od lat. W dodatku, a raczej w sumie w pełnoprawnej nowej grze, The Beast, poznasz jego losy kilkanaście lat później po mrocznych eksperymentach Barona, które co nieco zmieniły naszego Kyla. 6. W grze możemy znaleźć masę nawiązań do subkultury, czyli na przykład filmów, seriali czy innych gier komputerowych. Takie z ciekawszych to na przykład Harry Potter. Tutaj znajduje się ściana z numerem peronu, która ciekawe jest iluzoryczna i możemy przez nią przejść. Trochę Dark Soulsy mi się przypomniały. A za tą ścianą, kiedy pójdziemy dalej, możemy dotrzeć do Minecraftowego easter egga. Sami zobaczcie zresztą. I przebijając się tak przez ściany, dotrzemy w końcu do pewnej broni, ale tego już wam spoilerować nie będę.
Jestem na peronie. W środku perona jest złoty pociąg, to jest złoty pociąg z Wałbrzycha, jestem z Wałbrzycha, wielkie pozdro dla Wałbrzycha, nie? W pewnych kanałach możemy znaleźć również odniesienie do żółwi ninja, a dokładniej pudełka po pizzy i pośród nich leżąca broń. 7. Czy wiedziałeś, że w grze możesz znaleźć prawdziwego Eminema? Lub też przynajmniej jakiegoś początkującego rapera? Choose yourself. His toes are sweetie, lips weak, balls are heavy, there's a vomit on his hoodie already. That's spaghetti. Bo w jednym z autobusów jest tutaj właśnie taki truposz. No i jak spojrzymy sobie w jego notatki, to zdecydowanie widzimy tekst Eminema, a raczej jego przeróbkę. 8. W grze również możemy znaleźć odniesienie do Silent Hilla i głównej postaci, Jamesa Sunderlanda. Tutaj jest jego trup. To, że będą w tej grze nawiązania do The Walking Dead, chyba no każdy był pewien. No i jest jedno. Don't open dead inside. Napis, który każdy fan The Walking Dead powinien kojarzyć. 9. I na koniec ukłon w stronę polskich fanów. Kto kojarzy tego mema? Bubr, kurwa. Tutaj ma być ten mem z bubr, kurwa, bubr. Wiesz, o co chodzi. Bubr.
Pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober!
No właśnie, w grze przy jednej z rzek jest do wykonania taki ukryty sidequest. No nigdzie o tym nie jest napisane, nigdzie, nigdzie. Natomiast podchodząc do rzeki możemy zbudować sobie tamę. Najpierw potrzebujemy zebrać kilka kłód, desek i zbudować właśnie z tego tamę. Kłód jest dokładnie 6. Jeżeli właśnie po jakimś czasie powrócimy, to zauważymy, że tama zaczęła działać. Z jednej strony jest więcej wody, z drugiej jest mniej. To nieźle się tama wybudowała przez noc, wam powiem, no. No i nagle jest możliwość przedostania się do właśnie kryjówki Bobera. Na samym początku nic tam nie będzie, natomiast jeżeli przekimamy się w jego łóżku, no to właśnie taki kolega nas zaskoczy.
Bobor, kurwa. Ja pierdolę, ale bydle.
I tutaj będzie z gry, że jest Bober, kurwa, i coś tam. No, więc Bober pokonany, niestety musieliśmy kolegę uspać, ale w nagrodę dostajemy legendarną broń. No szczerze mówiąc, naprawdę nie spodziewałem się takiego easter egga z ich strony, ale naprawdę fajny ukłon w stronę Polaków. I co? To by było na wszystko. Jeżeli podoba wam się taki format, jeżeli macie jakiś pomysł na przyszłe odcinki, to serdecznie zapraszam do dodawania znać w komentarzach. Być może jakieś poradniki do Isaaca w przyszłości, być może ciekawostki z innych gier. Pierwszy raz coś takiego robiłem, także nie wiem, jak to wyjdzie, nie wiem w ogóle, o co tutaj chodzi. Jest to moje pierwsze podejście do takiego kontentu, także dajcie znać, co o tym sądzicie. Wszystkie uwagi oczywiście biorę sobie do serca i w przyszłości odcinki postaram się, żeby były lepsze oczywiście. Wielkie pozdro, do usłyszenia w innych odcinkach. Peace!